Cześć, w dzisiejszym filmiku chciałam Wam trochę powiedzieć o tym, jak przygotowuję paznokcie, jak robię taki podstawowy manicure przed nałożeniem lakieru kolorowego. Czyli będzie mniej więcej o tym, o przygotowaniu płytki paznokcia, o tym, jak wycinać skórki wokół paznokci. Podpowiem Wam parę rzeczy. I będzie też trochę o użyciu frezarki do paznokci, takiego urządzenia wielofunkcyjnego, które myślę, że naprawdę ułatwia sprawę. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Będziemy potrzebowali oczywiście urządzenia do manicure 3 w 1. Jak widzicie, jest to takie fajne urządzenie, bardzo kieszonkowe, bardzo takie, które można spakować sobie na wyjazd, czy gdziekolwiek zawsze wziąć ze sobą, bo nie zajmuje dużo miejsca. Pod tą przykrywką pierwszą są schowane takie trzy frezy. Pierwszy frez, ten metalowy, jest to frez diamentowy, który będziemy używać do skracania paznokci, tak jak pilniczka. Czy też ewentualnie, jeśli macie bardzo pofałdowane paznokcie, płytkę paznokcia, to używamy tego frezu też do wygładzania powierzchni. Następny frez, ten różowy, to jest frez kamienny i jego używamy do właśnie wygładzania paznokci. Jest troszeczkę mniejszej gradacji niż poprzedni, więc jest delikatniejszy dla nich. Dlatego też można delikatnie wyrównać powierzchnię paznokci nim, czy też brzegi paznokcia po opiłowaniu. I ostatnia nakładka jest to nakładka, którą używamy do wygładzania powierzchni paznokcia. Po prostu jest to nakładka, która ma wygładzić tą powierzchnię i nabłyszczyć. Lakier mam z paznokci świeżo zmyty. Zaraz zaczniemy piłować paznokcie, pokażę Wam, jak do tego używać frezarki. Ale co zrobię najpierw, to nałożę sobie ten krem na skórki, krem do pielęgnacji skórek, po to, żeby je troszeczkę zmiękczyć, żeby później było mi łatwiej je odsunąć. Nakładam sobie go, tak dosyć staram się obficie, ja po prostu tak lubię na swoich paznokciach. Krem mi skórki zmiękcza, a ja teraz przejdę do opiłowywania paznokci. Jak widzicie, używam tego diamentowego frezu, tej diamentowej końcówki i ją używamy do nadawania kształtu paznokciom, ale także jeśli macie jakieś mocne zgrubienia na płytce, to właśnie możecie używać ją delikatnie, bardzo delikatnie do wygładzania jej powierzchni. Do frezarki jeszcze zaraz wrócimy, ale teraz po prostu muszę sobie z paznokci zmyć ten krem do pielęgnacji skórek. Zmywamy ten krem po około jakichś 10 minutach. Teraz biorę patyczek bambusowy i odpycham sobie skórki. Możecie też zamiast kremu oczywiście namoczyć dłonie w miseczce wypełnionej ciepłą wodą z dodatkiem nawet mydła do rąk.
Taka właśnie kąpiel też pozwoli Wam zmiękczyć te skórki wokół paznokci i ułatwi Wam odpychanie ich. Przejdziemy teraz po prostu do wycinania skórek. I to wcale nie jest nic trudnego. Najważniejsze jest, żeby złapać tą suchą skórkę i wycinając nie ciągnąć do góry, nigdy nie odrywać, tylko ciąć cały czas miarowo wzdłuż paznokcia od jednej strony do drugiej. I to jest właśnie ten jedyny sposób, który przy wycinaniu skórek pozwoli Wam, że te skórki nie będą tworzyły takich zadziorków, nie będą później zaczepiać. U mnie też nie ma bardzo co wycinać, dlatego że ja dosyć regularnie po prostu robię paznokcie. Ale tak czy owak spróbuję Wam pokazać. Teraz wracamy do frezarki i do tego kamiennego frezu. Będę wygładzać nim powierzchnię paznokcia. Troszeczkę będę szlifować skórki po to, żeby je jeszcze mocniej wygładzić. Do tego też możecie go używać właśnie do skracania skórek. I będę wygładzać brzegi paznokcia. I teraz będę używała ostatniej nakładki do wygładzania powierzchni płytki paznokci. Jeżeli nie chcecie czekać z kremem do rąk, zanim paznokcie Wam wyschną, to po prostu nałóżcie go wcześniej, tuż przed pomalowaniem paznokci. Bierzemy odrobinę zmywacza na paznokci i przecieramy paznokcie po to, żeby zdjąć z nich jakiekolwiek tłuste substancje, dlatego że jeśli zostawimy tłuste paznokcie, nie będą one właśnie suche i odtłuszczone, to lakiery nam się będą dużo gorzej trzymały. Więc to jest bardzo ważne. Teraz na spokojnie mogę nałożyć na paznokcie odżywkę i teraz moje dłonie są już gotowe do nałożenia kolorowego lakieru. I to już wszystko w tym filmiku. Dajcie mi koniecznie znać, czy któryś z takich prostych, podstawowych rad przypadł Wam do gustu, czy Wam się po prostu przyda. Dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzach. I tak jak zawsze zapraszam Was na inne filmiki. Ostatnio był filmik z manicure z lakierami matowymi, także odsyłam Was na nasz kanał do obejrzenia innych filmików. I żegnam się z Wami cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Cześć!